Witamy w kolorowym miasteczku ROSEWOOD, jednym z czterech miast startowych gry Project Zomboid. Niech nie zniechęci Was więzienie znajdujące się nieopodal, wataha czyhających zombie czy szkoła. Mimo tak okrutnej okolicy, różane drewno zdaje się być wyśmienitym miejscem dla początkujących graczy. Oprócz wcześniej wspomnianej szkoły jest jeszcze posterunek policji, straż pożarna czy zakład karny, ale też dużo czekających na zrabowanie mieszkań. Może to więzienie nie stoi tam bez powodu? Co za tym wszystkim idzie, jest tam też dużo miejsca, by móc się osiedlić i starać się przetrwać apokalipsę zombie. Dzisiaj 5 ciekawych miejsc na bazy, o które moim zdaniem warto zahaczyć. Jeśli interesuje Cię tematyka zakładania baz w mieście ROSEWOOD, to zostań na chwilę i posłuchaj, a w przypadku, gdy spodoba Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. W komentarzu możecie się podzielić, czy któryś z tych miejsc jest Waszym ulubionym. Zacznę od tej małej faremki tutaj. Jest ona dość daleko od miasta, ale na tyle blisko, by nie musieć podróżować i marnować czas. Dom ma w sobie już właściwie wszystko, jest gotowy do zamieszkania. Tuż obok las, kolejna mała chatka, sporo miejsca na samochody i na rozbudowę domu. Po drodze do miasta jest stacja benzynowa, więc nie musimy się martwić o jej brak. Jest nawet piaskownica, w której możecie zakopać swoje ambicje i dać sobie spokój z tą grą, bo nie ma sensu co chwilę umierać i w sumie to już lepiej pograć sobie w Simsy. XD. Nie no, żartuję. Kolejnym miejscem będzie ten tutaj teren budowy. Ktoś najwyraźniej nie zdążył na czas wybudować czegoś, ale za to wy będziecie mogli puścić wodze fantazji i zbudować wielką fortecę na samym środku, chroniąc się tym samym od zakrwawionych zębów zombie. Sama budowa jest otoczona wysokim płotem, a w środku jeszcze wysoką siatką, więc defensywa jest zapewniona już na samym początku gry. No jedyne co, to wypadałoby przynieść jakieś łóżko. Miejsca jest ogrom, więc będzie to cudowne pole na założenie bazy z kolegami. Rzut kamieniem miasto, zaraz obok straż pożarna i posterunek policji, a jeszcze przy samej budowie dużo drzewek. Po prostu miodzio. Posterunek straży pożarnej, o którym wspomniałem już kilka razy, jest bardzo często wybieranym miejscem na budowę własnego fortu. Dwupiętrowa, obudowana z trzech stron ceglana konstrukcja zdaje się być czynnikiem wpływającym na podjęcie decyzji tak wielu graczy o zamieszkaniu tutaj. Wszystko jest już na miejscu, więc nie ma potrzeby przynoszenia dodatkowych mebli, a i sam budynek ma do zaoferowania bardzo dużo przydatnego ekwipunku. Po drugiej stronie ulicy posterunek, blisko osiedla mieszkalne i znowu sporo drzewek. Obudowanie tego miejsca może zająć trochę czasu, ale myślę, że finalnie warto jest chociaż spróbować. Kolejnym miejscem, jeśli gracie w trybie wieloosobowym, ale każdy chciałby mieć swój własny kąt, to te 5 domków tutaj.
Wysoki płot z każdej strony, mały garaż, sporo miejsca za samymi domkami. Można tak naprawdę obudować to w kilku momentach, które właśnie są wyświetlane na mapie i cieszyć się zabawą nawet do 5 osób. No dobra, może ta jedna osoba nie będzie się cieszyła, ale może znajdziecie jakiegoś kolegę, dobrego przyjaciela, który akurat będzie chciał urządzić wszystko po swojemu. Lokalizacja na granicach miasta właściwie blisko do wszystkiego, co Rosewood ma do zaoferowania. No, szkoła trochę dalej, ale ja tam wracać nie chcę. Jeśli jednak dla Was to wszystko jest wciąż blisko miasta, to warto zwrócić uwagę na ten mały domek. Może nie ma on dużo do zaoferowania, ale jest daleko od większej cywilizacji, co zapewni spokój na długi czas. Tuż obok nieskończone źródło wody, nieco dalej las i nieliczne budynki dookoła. Kawałek dalej stacja paliw i niedaleko więzienie, w którym jeśli ktoś chce spędzić resztę swojego życia, to lepiej przyznać się do tego, że ukradłeś wczoraj tego cukierka z Biedronki. Tak, tak, widziałem cię, ty mały obżarciuszku, ale spokojnie. Twój sekret zostanie między nami. To już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że macie już pomysł, gdzie i jak urządzić swoją bazę. Na sam koniec dodam, że link do mapy, z której korzystałem, znajdziecie w opisie. Tymczasem Was żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!